Dobra. Glutoplazmę sobie przewiniemy, ona tak fajnie oplata budynki, zaraz wam pokażę. Jeszcze jedną rzecz zrobimy. W sumie już możemy budować jednostek na umór, nie?
Potrzebujemy więcej minerałów.
Niech się pojawiają. Aberracje gotowe.
Potrzebujemy więcej minerałów.
A niech sobie zbierają minerały. Tutaj widzicie, już armia wygląda dosyć poważnie, więc wchodzimy jak do siebie.
Wykrztuś to z siebie. Rój nie odpoczywa.
Niszczymy bunkry.
Nie ma ucieczki.
Tych, co walą ogniem, bije się pierwszych.
Ruszamy.
Tego tora wyłączymy trochę.
Nie oszczędzać nikogo. Kto cię prosił?
Walimy skillami.
Ten świat jest...
Tego z ogniem, z ogniem, z ogniem.
Niech to, dziewczyno, uratowaliśmy cię! Jak mogłaś znowu stać się tym?
Żałujesz tego.
Nie denerwuj się.
Ruszamy. Rój nie odpoczywa. Naprzód.
No stracę. Mi się wydaje, że z tymi oddziałami tego mogę nie przejść.
Ten świat jest mój. Nic mnie nie zatrzyma.
Bo jednak ma tych oddziałów trochę.
Zostało mało czasu. Zakończmy to.
SMS-a dostałem nawet, co ważnego.
<laughs> Pożałujesz tego.
Za mało energii.
Trochę ma tych oddziałów. Widzicie, cały czas coś tu ląduje, cały czas tu jest coś, nie?
Ruszamy. Chodź, walcz ze mną. Nie oszczędzać. Zamieniam się w słuch. Wykrztuś to z siebie. Ten świat...
Wykryto odpalenie broni atomowej. Terranie wystrzelili pocisk.
Ale taki niegroźny bardzo. Dobra.
Tak? Rój nie odpoczywa.
Dobra, wy sobie tu zniszczcie to wszystko. A tu przyślę małe posiłki. Tu już będą się szykowały następne posiłki. Nie to. Larwy nie chcę. Zerglingi, zerglingi, nasze latające jednostki zerglingów. Tutaj. Tutaj. 4 aberracje.
Potrzebujemy więcej minerałów.
No dobrze, wiem, że potrzebujemy więcej minerałów, ale mamy tyle, ile mamy, to trzeba korzystać.
Tak? Ten świat jest mój. Wykrztuś to z siebie. Mów szybko.
Drużyny duchów Bravo i Delta, otworzyć ogień!
Nasze jednostki są atakowane.
O, tak chcecie zrobić. Patrzcie, ile tych roboto-samolotów.
Zostało mało czasu. Do ataku!
Ale aberracje sobie z tym poradzą.
Rój jest nienasycony.
Jeszcze nie walczcie, jeszcze nie walczcie. Cofamy, cofamy.
Rój nie odpoczywa.
Cofamy. Kurwa, idą za nami.
Miejmy to już za sobą.
Cofamy.
Nic mnie nie zatrzyma.
Ten czołg strzela.
Naprzód!
Ogromny zasięg ma skurwiel.
Ten świat.
Trzeba go rozjebać.
Po to zrezygnowałaś z człowieczeństwa? Żeby zabijać ludzi?
Nie denerwuj się, Warfield.
Miejmy to już za sobą.
Zabijemy cię i będzie fajnie.
Zamieniam się w słuch.
Oj, potraciliśmy jednostki nasze.
Zostało mało czasu.
Za mało energii.
Nic mnie nie zatrzyma.
Dobra. Brakuje nam trochę tych jednostek, żeby ich rozdupić. No, bazę wybiję też, bo tam już za dużo nie zostało. Tylko że mi się wydaje, że na główną bazę
Potrzebujemy więcej minerałów.
będzie nam potrzeba większej armii.
Co znowu?
Idziemy w tym momencie rozdupić tą, zrobią się aberracje.
Rój nie odpoczywa. Naprzód!
Wjeżdżają nasze zerglingi, gdzieś tu czołg jakiś wali.
Ten świat jest mój.
Tu jest czołg.
Miejmy to już za sobą.
Czołg, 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 pierwszy czołg. Dobra, a teraz resztę.
Ruszamy!
W pizdu wszystkich.
<laughs> Pożałujesz tego. Tak?
Czy ci ludzie nie mają mózgu? Nie dzwońcie, przecież robię misję. Zaraz oddzwonię. A to dziwne, nie? Bo ludzie są... Taka mentalność jest ludzi.
Skupisko uli jest atakowane. Jednostki są atakowane.
Czekajcie chwilę, mnie tam atakują. Zaraz sobie to sprawdzę, co tam się dzieje. Co samoloty, jo? Mogą mi te skupisko uli nawet rozwalić.
Skupisko uli jest atakowane.
Jakoś się w ogóle tym nie przejmuję.
Nic mnie nie zatrzyma. Zamieniam się w słuch.
Dobra. Jeszcze zrobię jeden krótki manewr. No mi tymi, te wasze, te ich ataki, sorry.
Skupisko uli jest atakowane.
O, jest chujnia, chodź Kerrigan.
Zostało mało czasu. Ten świat jest mój.
Zabijemy ich od razu, bo się kurwa panoszą.
Potrzebujemy więcej minerałów.
Dobra.
Naprzód!
Patrzcie, jak te samolociki schodzą.
Rój nie odpoczywa.
Wykryto odpalenie broni atomowej.
O kurwa, uciekajcie szybko.
Terranie odpalili kolejny pocisk jądrowy.
Dobra, udało się uciec.
Oczyścić teren.
Tam nic nie ma.
Miejmy to już za sobą.
Dobra, biegną nasze zerglingi. Te też się wykluły. Aberracje HP mają trochę. Jeszcze zrobił kilka, zanim te dolecą. Już doleciały.
Powij więcej nadrządców.
No ale okej, zbierzemy tyle, ile się da jednostek.
Co znowu?
No te aberracje są drogie, no mam nadzieję, że tyle mi wystarczy. Już tutaj te pierwsze ich oddziały zniszczyliśmy.
Rój jest nienasycony.
Podszedłbym Kerrigan zobaczyć,
Ruszamy!
czy mogę coś ściągnąć ze skilla.
Nic mnie nie zatrzyma.
No właśnie, miałem coś ściągnąć. Ok, lecą nasze jednostki. Już mamy mniej więcej małą armię.
Tak?
Dobra, bierzemy ich.
Ten świat jest mój.
Dalej. Pole magnetyczne i heja banana. Oni są osłabieni w powietrzu, nie mogą atakować.
<laughs> Pożałujesz tego.
Czyli tak jak powinno być. No zastawili nam wejście.
Rój nie odpoczywa.
O kurwa, co to jest za działo?
Giń!
To działo muszę rozdupić. Patrzcie tego, Warfielda jak napierdala.
Nie ma ucieczki. Nie oszczędzać nikogo.
Walić w to działo, zobaczcie jak rąbie.
Do ataku.
Warfield z góry też. Patrzcie, ucieka.
Nie brać jej.
Dobra, filmik.
Droga jest wolna.
Sorry, wywaliło mi, ale akurat na początku filmiku udało mi się włączyć.
Idźcie, upolujcie wszystkich. Ale generała Warfielda zostawcie mi.
Mam nadzieję, że w trakcie trwania filmiku nie wywali.
Poruczniku, zabierzcie rannych do promów.
Jesteśmy prawie na miejscu. Wysłać po pana drużynę?
Poradzę sobie, poruczniku. Zajmijcie się rannymi.
Przebiło go na wylot. Dwuteownik to się nazywa.
Znajdę inne wyjście.
Zergling.
Generale, zergów jest za dużo! Nie uda nam się!
Kerrigan, posłuchaj mnie. Mam 3 promy pełne rannych, którzy nie są dla ciebie zagrożeniem. To mężowie, ojcowie, przepuść te promy. Słyszysz mnie?
Generale, jesteśmy otoczeni! Nie mamy gdzie uciec!
Ty suko, już nawet nie jesteś człowiekiem. Zdradziłaś nas wszystkich. Dlaczego? Dla głupiej zemsty. Ilu niewinnych zabiłaś? Ilu jeszcze musi zginąć? Co by pomyślał Raynor, gdyby cię teraz zobaczył?
Generale! Jesteśmy otoczeni! Nie uda nam się! Generale! Zergi się wycofują! To cud! Udało nam się! Generale!
Ma serce jednak kobieta.
Generale?
Zobaczymy, czy możemy ulepszać. I skończę odcinek, bo tak mi dupę trują tymi telefonami, że muszę jednak oddzwonić. Aberracja. Kontynuuj. Od razu zapiszę, bo ostatnio tak spierdoliłem save'a, zaraz wam pokażę. Mi się tutaj wszystko wczyta ładnie. Długo się wczytuje. O nie, akurat nie.
Nie ma już odwrotu.
Ja nie rozumiem.
Terranie nigdy mi nie wybaczą tego, co zrobiłam. Jeżeli mój powrót do ludzkiej formy ukoił ich obawy, to czas przypomnieć im, co to strach. Ale nie będę czekać, aż po mnie przyjdą. Zaatakuję pierwsza.
Dobry plan, koleżanko.
Nasz lewiatan jest
Wejdzie.
gotowy, by na twój rozkaz opuścić ten świat.
Kerrigan. Zaraz wam coś pokażę.
Obudziłaś w sobie nową kategorię umiejętności. Jeśli chcesz użyć nowej umiejętności, musisz ją wybrać. Inaczej będzie nieaktywna.
Dobra. Ale to... Kurwa. Jedna rzecz mnie denerwuje. To chcę, nie? No ale kit, na razie poczekam sobie, wezmę tych nadrządców na razie, bo wiecie, no to jest jednak, no nie jest dobre to budować cały czas te nadrządców, cały czas przywoływać. Wkurwia mnie to strasznie, jama ewolucyjna, zobaczymy co do powiedzenia. Abatur.
Abaturze, zajrzę do twoich wspomnień i dowiem się, dlaczego na twój widok czuję taki gniew.
Wspomnienia nieważne rozpraszają.
Widzę to w twoim umyśle. Zaprojektowałeś królową ostrzy. To twoje szpony zawinęły mnie w poczwarkę.
Słaba i miękka. Łamałem kości, rozrywałem ciało, ulepszyłem cię.
Gdybyś nie był taki ważny dla moich planów, już byś nie żył.
Niejasne.
No i mamy misję ewolucyjną, czyli najprawdopodobniej będziemy ewoluować tropicieli.
Odmiana tępiciela gotowa do wzmocnienia.
Tępiciela, przepraszam.
Odkryto stworzenie o potężnej esencji. Nadaje się na adaptację dla tępiciela.
To będzie ten, tego weźmiemy.
Pokonaj stworzenie. Asymiluj esencję. Stwórz nową odmianę.
Ja już wiem, którą wezmę. Wezmę odmianę też skaczącą, żebym pokonywał klify. Łatwiej rozjebać komuś bazę. Mam nadzieję, że misje będą szybkie. Bo już trochę trwa ten film, nie wiem, z 30 minut? Na pewno, lekko. A jeszcze musimy z Zagarą porozmawiać. No dalej.
Okej. Mamy.
Planeta Nelit. Na powierzchni unikalna forma życia. Mitoskarabeusz. Organizm wytworzył elegancki mechanizm przetrwania. Zdecentralizowany układ nerwowy. W chwili śmierci stworzenie dzieli się na dwa mniejsze.
Macie zasymilować ich esencję, zanim Protosi dowiedzą się, że tu jesteśmy.
No to jedziemy, nie? Teraz się jeszcze sklonują. Mamy esencję. Ile jeszcze?
Potrzebna dodatkowa esencja. Duży okaz mitoskarabeusza niedaleko.
Spoko. Kurwa, patrzcie jak się klonuje. Rozpada się cały czas. Okej.
Włączanie sekwencji w genotyp tępiciela. Wzmocnione tępiciele gotowe do walki.
Świetnie. Przedstawmy Protosom naszych nowych przyjaciół.
No to jedziemy pierdolnąć w protosów. 3 punkty.
Odmiana rozszczepieniec. Rozdziela się na dwa mniejsze stworzenia po wybuchu.
Widzicie?
Tylko raz. Wysyłam tępiciele.
Ja nie wiem, czy mniejszy tępiciel nie zadaje mniejszego tego?
Są niezliczone.
Mniejszego damage'a? Nie wiem, ale patrzcie, jak się klonują te małe gnoje. One nie będą tak skuteczne, one były skuteczne na takie jednostki na ziemi.
Więcej tępicieli przybywają.
Patrzcie, te malutkie, jak dziecioki. Dobra. Więcej tępicieli. I kończymy, nie?
Bronić ołtarzy!
Przy takich ołtarzach też będzie bardzo ciekawa misja. Ale to później. Okej.
I po Protosach. Rozpocznij kolejny eksperyment, Abaturze.
Bierzemy drugą misję ewolucyjną. Według mnie ciekawszą. Ciekawsza forma tępiciela.
Skoria. Świat wulkaniczny, pełen zasobów, środowisko nieprzyjazne.
Tysiące tępicieli poddanych działaniu lawy. Ewolucja wymuszona ekstremalnymi warunkami.
Nie wiem, czy ktoś przyszedł, a ja nagrywam jeszcze. Mam nadzieję, że zaraz sobie pójdzie i nie będzie wchodził. No chyba już wyszli.
Adaptacja zajmuje wiele cykli.
Tak z 2 minuty nagrywania mi zostało, mam nadzieję, że nikt mi tego nie przerwie. I już wychodzi z domu.
Ewoluuje nowa odmiana. Może wskakiwać na klify i uciekać przed lawą.
Wyjdź, Zuzia. Do mamy dam mi na chwilkę jeszcze 2 minutki.
Przydatne.
Jeszcze 2 minutki i zaraz, bo muszę kończyć, tak jak mówiłem przed chwilą.
Przystosowane okazy na powierzchni. Trzeba zebrać.
Bo już przyjechali, najwidoczniej. Pójdą do babci na chwilę. Na służbę. Szybka misja, szybka naprawdę misja. Powiedziałbym wręcz bardzo szybka.
Przetrwały tutaj.
Szybko.
Muszą być zebrane.
Zbieramy naszą armię.
Lawa napływa.
Czyli tu do góry czekamy.
Zostań na podwyższeniu.
Szybko kończymy, szybko, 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 bo czekają. A pies biega jak głupi.
Lawa napływa w regularnych odstępach czasu. Wykorzystaj podwyższenie terenu.
Dobra, lawa opadła. Skakujemy na dół.
Tam się coś rusza. Sprawdzę to. Co się dzieje?
No to już wiesz, co się dzieje, nie żyjesz. Szybko, szybko, szybko. Lawa za 30 sekund napłynie.
To one umieją skakać?
Zabierzcie Herkulesa do bazy natychmiast! Nadchodzą zergi!
Ty żeś wziął Herkulesa do bazy. Bardzo ciekawie wskakują, nie? 13 sekund, damy radę? Widzicie, już takie przebłyski są. Damy radę, damy 8, 7, 6, 5, 4, 3.
To nie fair!
Jak nie fair? Ogarnęliśmy temat. Nie, to jest punkt kontrolny, to jeszcze dalej będzie trzeba iść?
Obóz górniczy Dominium. Wydobywają minerały.
Widzę. Sprawdźmy te nowe tępiciele.
Wejście główne pilnie strzeżone. Tępiciele nie mogą przejść.
Baza zbudowana jest przy urwisku. Tępiciele mogą przejść górą i zaatakować od tyłu.
Mądra sprawa, nie? Nawet spoko będzie. Teraz tak, gdzie oni mają tą bazę? Mamy 41 sekund, to szybko, szybko. Widzę, widzę, wszystko widzę. Wszystko widzę, spokojnie, wszystko widzę. Cyk, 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 cyk. Nawet wiem, jak zaatakować, wszystko jest gitara. Wchodzimy na wzniesienie. I robimy tak zwany Pearl Harbor.
Skąd one przyłażą?
Misja ukończona sukcesem.
Placówka wydobywcza Dominium zniszczona. Eksperyment udany.
To też odjebiemy, a co tam? A niech będzie boom na koniec.
Sekwencje gotowe do integracji. Czeka na decyzję.
Patrzcie to. To jest...
Nowa odmiana.
Ta odmiana jest o wiele lepsza, wam powiem. Naprawdę, że ją wypróbowałem i ma wiele zastosowań. Oczywiście to jest tylko dostępne w StarCrafcie w kampanii, nie? Na multi tego nie widziałem. Dobra, robimy wstecz. Jeszcze musimy porozmawiać.
Stałam się taka potężna. Czuję, że mogłabym ci teraz zagrozić.
Słuchaj uważnie, Zagaro. Może kiedyś będziesz rządziła Rojem. Jeśli uważasz, że ta chwila nadeszła, to do dzieła. Ale następnym razem będziemy walczyć na śmierć i życie.
Będę ci służyć i uczyć się od ciebie.
No właśnie.
I może kiedyś zostanę przywódczynią roju, ale nie dzisiaj.
Dokładnie.
Czego cię nauczyłam?
Wizji, królowo. Nauczyłaś mnie wizji.
Rój jest potężny, ale sama potęga nie wystarczy przywódcy. Pokonałam Warfielda nie przewagą liczebną. Po prostu posiadałam wizję, której jemu zabrakło.
Zapamiętam to, królowo.
No lepiej zapamiętaj.
Czar jest znowu nasza.
Wrogowie będą się nas bać.
Do tego jeszcze daleka droga.
Jesteśmy niezliczeni, jesteśmy nieustępliwi, ewoluujemy.
I skończyliśmy na Czar. Niedługo zdecyduję, gdzie ruszymy dalej.
Ale o tym w następnym odcinku. Na razie cześć pompa. Muszę kończyć, bo muszę wpuścić wszystkich do chałupy. Koniec nagrywania na dziś. Teraz renderowanie. Szczała.